Cześć, w dzisiejszym filmiku opowiem Wam, jak czytać plany, rzuty zamieszczane przez deweloperów do nieruchomości, które są wystawione na sprzedaż, a także takie, które są w ogłoszeniach nieruchomości z rynku wtórnego. Zapraszam do oglądania. Pokażę Wam kilka przykładów rzutów, które znalazłam w internecie. Są to rzuty zarówno firm deweloperskich, jak i agentów ogłoszenia mieszkań z rynku wtórnego, takich do remontu i wykończonych. I pokażę, na co zwracać uwagę i jakie informacje tam powinny się znaleźć. Tak w skrócie, plan jest to przekrój poziomu budynku wykonany na wysokości 1 metra od podłogi. Jest po prostu tak budynek przecięty, żeby nam pokazać, jaki jest rozkład pomieszczeń. I przede wszystkim to na podstawie takiego planu powinniśmy zorientować się, ile jest pomieszczeń, jakie są to pokoje, jaki jest rozkład, czy pokoje są dostępne z jednego korytarza, czy są przechodnie, chociaż to już się rzadziej zdarza, ile jest łazienek, czy oddzielne jest WC, czy nie, czy kuchnia jest wydzielona, czy jest otwarta, więc tak układ funkcjonalny mieszkania, jego podział, następnie gdzie są ściany konstrukcyjne, działowe, jeśli byśmy chcieli je zmienić, później jaka jest powierzchnia poszczególnych pomieszczeń. Możemy też móc wyczytać, jakie są wymiary poszczególnych pomieszczeń, czyli głównie długość, wysokość. Jeżeli są schody, to ile stopni, jakiej wysokości, głębokości. Jeżeli są skosy, to jakiej są wysokości te pomieszczenia. Szachty kominowe, to w których one są miejscach, piony również instalacji wodnej, kanalizacyjnej. Ile jest okien, jaka jest orientacja w stosunku do stron świata i gdzie jest wejście do mieszkania. Więc tak, ten przykład pokazuje nam w innym kolorze ściany konstrukcyjne, w innym ściany działowe, które możemy dowolnie zmieniać i przearanżować. Są główne wymiary każdego pomieszczenia, są podstawowe meble pokazujące, jak można rozstawić i umeblować te pomieszczenia. Jest to oczywiście tylko propozycja. Jest oznaczenie stron świata, N jako północ, zawsze strzałka jest skierowana w stronę północną. To jest kolejny przykład. Ściany działowe są w innym kolorze, zaznaczone strzałką wejście, podstawowe wymiary. Dodatkowo tutaj są pokazane Punkty elektryczne, kontakty, szafy są oznaczone, wymiary okien, sposoby ich otwierania. Trochę już mniej czytelny jest ten rysunek przez to, bo szachty też instalacyjne są też z wrysowanymi wszystkimi rurkami, kanałami, więc to się robi mniej czytelne, ale jeszcze nie jest źle. Jest numeracja pomieszczeń, pewnie obok jest lista z powierzchnią pomieszczeń. Następnie jest przykład rzutu, który ma tak dużo informacji, że już przestaje być zupełnie czytelny. Nie wiadomo, gdzie się wchodzi. Za dużo jest po prostu tych wymiarów. Taki rzut moim zdaniem nie nadaje się do ogłoszeń, ale można go ładnie przerobić. Tutaj już zrobiłam taką przymiarkę do przerobienia tego rzutu, żeby był bardziej czytelny, więc widać, gdzie są ściany konstrukcyjne, gdzie są szachty, jakie są gdzie pokoje, jaki rozkład i gdzie jest wejście. Następnie jest pokazany taki rzut, który jest zrobiony odręcznie, ale to nic nie szkodzi, bo tutaj tak samo dobrze widać wszystkie ściany konstrukcyjne, wejścia do domu, do budynku, rozkład pomieszczeń, że jest wydzielona kuchnia, że jest wydzielone WC, łazienka oddzielnie, duży pokój dzienny z wyjściem na balkon. Wszystko widać, szachty też są zaznaczone. Tutaj jest umeblowanie, trochę nietypowy kształt mieszkania. Dość ciekawy, zaznaczone wejście, strony świata, ścianki działowe, powierzchnia każdego pomieszczenia i szachty wentylacyjne. Tutaj jest rzut domu, do tego dochodzą nam główne wymiary całego budynku. Wyjście na taras, jest salon, wydzielona kuchnia, kotłownia, bo tutaj jest prawdopodobnie piec gazowy, pokoje. I pokazałam ten rzut, bo tutaj dość nietypowo jest pokazany również wymiar każdego pomieszczenia. Pod nazwą powiedzmy pokój, no to jest ile na ile ma metrów. I to jest o tyle proste, jak wszystkie pomieszczenia są takie prostokątne, jak tutaj. Ale później jest też ta powierzchnia, ile metrów kwadratowych ma każde pomieszczenie. Tutaj jest przekrój, z którego możemy wyczytać wysokość pomieszczenia. Schody na górę, na poddasze. No powiedzmy tutaj jest użytkowe. Kąt nachylenia dachu. Wysokość poziomu 0, czyli podłogi na parterze względem terenu. Też widać, że te 3 stopnie muszą być pokonane, to też jest ok. I wysokość całego budynku. Tutaj kolejny rzut.
w którym są właściwie meble tylko, ale jest sporo informacji. Są zaznaczone szachty instalacyjne, w trochę inny sposób. Ścianki działowe są też inaczej zaznaczone niż konstrukcyjne, strony świata są zaznaczone i wejście do budynku, do mieszkania. Tutaj mamy rysunek, to jest taka kamienica starsza. Są dość szerokie ściany konstrukcyjne, są kanały wentylacyjne, jest kanał też zaznaczony spalinowy, ponieważ tutaj każde mieszkanie powinno mieć swój oddzielny kocioł gazowy do ogrzewania centralnego i do ogrzewania ciepłej wody użytkowej. Są pokazane ścianki działowe, też można dowolnie je aranżować. I są trzy okna na jedną stronę. Mimo że to jest po prostu ksero jakiegoś projektu, to i tak wszystkie informacje można stąd wyczytać. Tutaj poprawiłam ten rysunek graficznie, ale właściwie to te informacje wszystkie są powtórzone i wszystko było jasne. Tutaj pokazuję przykłady, gdzie już jest bardziej skomplikowany rzut, pokazujący kolejne elementy instalacyjne, rozmieszczenie lamp, łączników, całe oświetlenie, pokazany też kominek, te elementy wentylacyjne. Robi się tutaj bardzo dużo informacji i mniej czytelny jest ten rysunek. Z taką ilością wymiarów i oznaczeń to już jest mało czytelny do ogłoszeń, ale jeśli mielibyśmy cokolwiek robić w tym mieszkaniu już do projektu, no to to jest bardzo dobry rysunek z cennymi informacjami dla projektanta. Tutaj już jest dokumentacja wykonawcza, jest jeszcze więcej. Takich informacji można uzyskać na każdym etapie przed zakupem nieruchomości. Nie ma potrzeby aż odczytywać, gdzie są zainstalowane, nie wiem, kontakty, czy lampki, czy planowane jakieś rozmieszczenie oświetlenia. Po prostu to nie jest potrzebne, prawda? Żeby to wszystko było jasne, no to dobre są te plany, które pokazywałam wcześniej i zupełnie wystarczające. Teraz pokażę, jak na przykład oznaczenia okien odczytywać. Jeżeli tutaj jest oznaczenie O3, czyli okno 3, w zestawieniu ślusarki będzie w formie tabeli to wszystko rozrysowane, ale tutaj na rzucie jest wymiar 147 na 44, czyli to jest szerokość okna 147, wysokość 44, HP 90 cm, czyli wysokość parapetu to jest 90 cm.
Jeśli okno tutaj obok jest 97 na 210 HP0, to znaczy, że jest szerokości 97, wysokość 210, ale jest od samej podłogi, więc parapetu nie ma, tak? Jeśli jest oznaczenie schodów 14 razy 18 i 2 razy 23, to znaczy, że jest 14 stopni. Wysokość stopnia to jest 18,2 cm, a głębokość to jest 23 cm. Strzałka zawsze pokazuje kierunek wchodzenia. Linią przerywaną jest to, co jest powyżej metra, to, co już jest powyżej tego przekroju rzutu. Oznaczenie drzwi D2 jako symbol 80 na 210, szerokość otworu, nie samych drzwi, tylko otworu w ścianie, to jest 80, wysokość 210. Słup konstrukcyjny, na to też warto zwracać uwagę. Konstrukcja budynku jest właściwie nie do ruszenia. Na kolejnym slajdzie mamy zaznaczoną antresolę, czyli pustka nad parterem jest w taki sposób oznaczona. Są tutaj pokazane te wysokości 0,0 i w tym miejscu już jest podłoga antresoli, więc 2,55. Schody już nie są linią przerywaną. I pokazany jest cały rzut antresoli, miejsce przekroju. Na przekroju widać wysokości pomieszczeń na dole, na górze, że tutaj jest spadek, kąt nachylenia dachu 45 stopni. To powierzchnię użytkową liczy się w następujący sposób, że tam, gdzie jest poniżej, wysokość pomieszczenia poniżej 1,40 m, to tej powierzchni w ogóle się nie wlicza do powierzchni użytkowej. Ona może być na jakieś niskie meble, schowki, może być do zabudowy, natomiast nie jest użytkowa. Natomiast pomiędzy wysokością 1,40 m a 2,20 m liczy się w 50%, czyli połowę tej powierzchni się zalicza do powierzchni użytkowej. Powyżej 2,20 liczy się już w 100%. To są najważniejsze elementy, które dobrze wiedzieć, jak odczytywać, jeśli chodzi o rzuty, ponieważ te rzuty w ogłoszeniach są naprawdę różne. Pojawiają się tam różne informacje, ale jeszcze tak podsumowując, oznaczenie ścian działowych i konstrukcyjnych. Działowe są zawsze cieńsze.
Ściany konstrukcyjne są od 25 cm powyżej ich grubość. Gdzie są kanały wentylacyjne w przypadku, gdybyśmy chcieli coś zmieniać, lokalizację kuchni, łazienki, więc te piony wentylacyjne, przyłącza wody, rozdzielnica, więc to są takie elementy. Orientacja w stosunku do stron świata, ilość okien, ich szerokość, sposoby otwierania drzwi, rozkład pomieszczeń. Dzięki bardzo za oglądanie, subskrybujcie mój kanał. Zapraszam do oglądania kolejnych filmików, zapraszam również na mojego LinkedIna i Facebooka. Dzięki za oglądanie.